Witam, witajcie. Dzisiaj D P będzie sobie testował treats, ewentualnie słodycze pyszności z Pakistanu, dlatego klimaty bardzo pakistańskie w każdym razie. Dostałem, tak jak żeście mogli zobaczyć parę miesięcy temu, chyba to było w lutym, dostałem coś takiego, tylko że z... w Tajlandii. A tym razem dostałem, nie wiem czemu, dostałem pakistańskie rzeczy i sobie je obczaimy, nie? Obczaimy sobie, zobacz, o cholera, ile tego, Kanada! Lista rzeczy, które dostałem. Nie chcę wiedzieć, chcę sobie przetestować to sam, razem z wami. Piękna pocztówka z Pakistanu, uwaga. Okej. Raz, dwa, trzy, cholera, ile tego jest. Od czego by tutaj zacząć? To wygląda fajnie, zobaczcie. Takie oto, tak, fuck off. Takie oto, co to jest? To są e, kuleczki serowe, uwaga, kuleczka serowa, słuchaj, typie. O, wali serem. Oczywiście do tego też nie wiem czemu, ale macie kod rabatowy, jeżeli ktoś by chciał sobie zamówić, proszę bardzo. Okej, poczekajcie, muszę sobie zrobić otwór gębowo, gębowo-bowo-bowowy. Wait a minute. Uwaga, kulka serowa. Jak ten ser to chyba pikantny jest. Te oplułem się aż. Czekaj. To jest... Ostre to jest. Dobre, polecam. Okej. Okay. Ło, aż mi okulary zaparowały tu w środku. God damn it, ty, pikantne, fajne. Dalej. Uh, Snow cones. Snow cones. Snow cones, no. Obczajmy. To, co, co to jest w ogóle? Jakieś żelki. Ugh, jakieś żelki fajne, uwaga. Żelka. Ech. Ta żelka, jak to chyba kamień jest, gościu. Kamień. No bueno. Takie zużyte żelki, takie twarde, bez smaku. Dalej mamy slanty. Slanty. Let me see, to chyba też są swego rodzaju jakieś ciperki. <laughs> No.
Uwaga, otwór gębowo wchodzący. Jak to wygląda? A, tak, makaron. Fajnie. Prażynki, nic nowego. W innym kształcie. Ty, jakie fajne. Znowu ciperki, kurde. Potato sticks. Potato sticks, my, my man. My man, jak, jak to pachnie? Nic nie czuję. Co to za... Co to za smak jest? Tu jest napisane, że to jest pieprz i sól. Jak to jakimś jajem podchodzi, kurde. We... O cholera. No nie. Moje kulki serowe się wysypały. Cholera. Okej. Posprzątamy później. Dalej. Co to jest? Yy... Snackers. Jak to wygląda jak te lejsy takie. Ym... No te lejsy. Nawet podobnie smakują. Ty, nie, czekaj. Inaczej smakują. O, i tu jest, zobaczcie, sól i pieprz. Dokładnie. To... Nie wiem, gdzie były te ciperki. O, te. To, to nie jest ten sam smak. To nie jest sól i pieprz. Sour yams. Kwaśne pyszności. <laughs> Obok kwaśnego to to chyba nie leżało, ale dobre. Takie jak Skittles. Pikantne, moje ulubione. Te Pakistany bardzo lubią jakieś różnego rodzaju chrupeczki, jakieś różnego rodzaju e, krakersiki. Tylko skąd ta sól? Let me see. Sticksy. O! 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 Pikantne! Woda! God damn it, puste! O, ty! To jest pikantne! O! Eee, ale to jest z nadzieniem, słuchajcie, to z nadzieniem fajne. Tylko jakim?
Śmietanka. I ostatni produkt z tej tutaj paczki pakistańskiej. Eee, Natankatai. Dokładnie Classic Biscuit. Czyli jakiś biszkopt? Coś w tym stylu chyba. To będzie słodki as fuck. Otwór. Zwykły biszkopt. Idź do A B C, kup se takie same. Będziesz miał pakistańskie klimaty. Moje ulubione to chyba będą e, serowe kuleczki, które mi się tutaj wszędzie rozsypały. E, polecam. D P. Pięć minut nie leżało. A w tym gorąco, kurde.